Nie weźmiemy broni, bo oni handlują bronią, to muszą wziąć to z powrotem. Bo Chrystus nie szedł na wojnę. Chrystus nakarmiał, wskrzeszał, uzdrawiał, rozumiesz? Chrystus zwyciężył świat miłością, prawdą. Zginął za nasze grzechy.
Tak.
I teraz my mamy go naśladować, baranka. Mamy naśladować baranka w miłości, prawdzie.
Jo.
No i słuchajcie rodziców.
No, wchodzę 24, Boże Narodzenie, Chrystus, Jezus.
To ile ma lat teraz Chrystus, no? Ile ma lat Chrystus?
Jaki
No ile urodził się, no ile ma lat?
2000 lat temu się narodził.
No to 2000 lat ma, nie? Maria go w Betlejem urodziła.
No tak.
No widzisz, tu wiemy, o co chodzi. Ale co roku się nie rodzi, nie?
Nie, ale chciałem, żeby go uczcić, no, że się narodził.
To są tradycje, które zniosły żywe słowo, które wam głoszę. No co, Chrystus żyje.
No gdyby mój dziadek żył, to by strzelił.
Co teraz Chrystus robi? Co on teraz robi Chrystus?
Patrzy na góry ciągle.
Chce, żebyście go poznali jako anioły głosili Jego królestwo. On jest królem, żywym. Jest Bogiem Ojcem.
Tak.
Jest jedynym prawdziwym Zbawicielem. Świadki Jehowy stoją na stojaczkach z tymi... Stoją na stojakach, żebyś zginął w Armagedonie. Podejdź do świadków, spytaj się, czemu stoicie. To jest amerykańska firma, Jehowa.
A ty umarłeś i zmartwychwstałeś, nie?
No Chrystus mnie wskrzesił, no.
Co widziałeś, jak zmarłeś? Opisz to.
Tam jest potężny spokój, nie ma myśli działania.
A gdzie byłeś?
Po śmierci nie ma piekła, wiesz? Na ziemi jest.
Jest życie wieczne.
Po śmierci jest tylko zmartwychwstanie, ale są dwa.
Jezus nie umarł, jest jego pamięć.
Był zamordowany był i trzeciego dnia zmartwychwstał.
Jest jego pamięć.
Nie był w piekle, nie był w piekle, tylko w grobie.
Jest jego pamięć, to żyje.
3 dni był w grobie.
Jest jego pamięć, to żyje.
Był w grobie 3 dni Jezus. Zmartwychwstał. Nie był w piekle, był 3 dni w grobie. No chodź, bracie, porozmawiamy. No Chrystus żyje.
Ja wiem, na niebie zmartwychwstał.
No ale co robi teraz?
No?
Co robi?
Żyje.
No ale żyje, ale co robi?
Tu jest.
No to minutkę poświęć. No widzisz, katolik, nie ma czasu.
Bo się może śpieszyć gdzieś, nie?
No ale też się spieszę, ale ja wam już 5 minut, 10 wam poświęciłem, ale żeście mi przerwali temat.
No ciekawe gdzie. Życie.
Życie, no. Także jeśli ktoś chce iść 1000 kroków, iść 2000. No także jesteś aniołem, jak pójdziesz za barankiem, za Chrystusem, masz szanować ojca, mamę i później jak odejdziesz od ojca, mamy, rodziców ziemskich i co Bóg złączył, nie?
Ja nie jestem aniołem.
Znajdziesz się drugą połówkę, będziesz królem, bo Chrystus daje królewskie rodziny.
Chrystus jest królem Polski.
Tak, i całego świata.
A Maryja jest królową tego narodu.
No to jak to? Matka ze synem królowa, zastanów się.
Tak.
Ja jestem żoną Chrystusa.
Maryja kazała do siebie mówić królow.
Jaki masz kanał? No ja sobie obejrzę live'a.
Urszula 3 ósemki.
Na YouTubie.
No.
No i nie możemy go live'a na żywo.
Zakonnikowi Dominikanowi było, objawiła się Maryja i kazała mówić do siebie królową
No, nagrywam
Mam
Polski.
filmik.
blokadę mam teraz, ale zobacz, Urszula Olszewska sobie wpisz.
A w 2016 był akt,
Urszula Olszewska wpisz, wiesz?
który
Jaka?
Urszula Olszewska.
uznaje oficjalnie Chrystusa za króla Polski.
Słucham?
W 2016 był akt, który oficjalnie uznaje Chrystusa za króla Polski.
Chrystus jest w Świebodzinie, ten posąg wysoki, tak?
Ja jestem królem.
Ty jesteś książę, bo Chrystus jest nad tobą.
Królem.
Jakbyś miał żonę, to tak. Ja nawet jeszcze królem nie jestem.
Takiego kanału nie ma.
Na Facebooku. W Świebodzinie. Jest?
No ja wiem, że jest.
No. Korona wywyższony i jest koniem, teraz idzie na białym koniu, ma miecz prawdy. I ta prawda, jego prawda przez nasze usta, jako jego uczniów, mamy głosić na cały świat. On, jego prawda, miłość i doskonałość, nieśmiertelność teraz w ludziach ma być, bo jest pierwsze zmartwychwstanie. A wszystkie religie, rządy się rozpadną, bo są zakłamane za kasę i za...
Ta, no.
Wiesz, jak sam pokonałem od 16 typa, którzy na mnie napadli? Otoczyłem ich.
Tak?
1000 lat historii tego kraju mówi co innego i wiara jest taka, a nie inna.
Religia. Czym się różni religia od wiary? No powiedz. Co masz tam, to nie?
Nie, nic nie.
Religia może być...
Religia to jest wyznanie.
Religia to jest wyznanie, a wiara to jest to, co się wierzy.
A można wierzyć w kłamstwo?
No można, jesteś tego dobitym przykładem.
No, można. Można.
A ja głoszę prawdę, nie?
<laughs> Kurwa można, religii nie ma.
A można walczyć z prawdą, można?
No walczyć, dokładnie, masz rację.
A to co, to jesteś antyprzebo czy jak?
Ja przekazuję prawdę żywego Chrystusa, którego zamordowali.
1000 lat historii tego kraju, moi dziadkowie, pradziadkowie szli za to.
To jest tradycja. Chrystus oddał życie za ciebie, że ty masz...
Moja prababcia przeżyła drugą wojnę światową. Dlaczego? Bo Jezus ją chronił. No i co?
A Chrystus teraz zwyciężył świat i jak ktoś pójdzie na wojnę, ktoś pójdzie, kto mieczem walczy, od miecza ginie.
Świata, bo gdyby zwyciężył, to byś był w raju.
Ta wojna jest tak samo jak szczepili ludzi za hulajnogi. To ja nie poszłem, bo to na siłę było, szczypawki, śmierciawki.
Znaczy jestem zaszczepiony i żyję.
Ile razy?
3.
Placebo. Placebo, wiesz co to jest placebo?
No.
Nie dali ci grafen te różne, że 5G, że będą ci mogli manipulować, nie?
A manipulują mnie, kurwa.
Joystick. No wiesz też, że jest fale 5G, szybki internet, nie?
Okej.
Wojskowa...
Kurwa, radio, kurwa ten. I Wi-Fi daje.
No tak, 5G.
Ty masz drogę.
To jest teraz próba wiary, znamie bestii jest oddzielenie dobra od zła, prawdy od kłamstwa. I Chrystus się objawi tak Judaszowi. Judasz odebrał sobie życie, bo zdradził prawdę Chrystusa.
No, fajnie.
I teraz jak ktoś nie będzie miał Chrystusa w sobie, jego miłość, prawdę, jego plan zbawienia, no to by ma problem. Przecież ludzie sobie odbierają życie.
No i co?
No bo...
Taki jest świat, no co?
No jaki świat jest diabelski, popsuty, zakłamany. Kto zakłamał świat? Faryzeusze. Ja odkłamuję, jestem aniołem.
<laughs> Kurwa!
Śmieszne.
Jestem aniołem.
Nie byłeś?
Co?
A ja jestem Polakiem i...
Papieżem nie jestem, mam tytuł anioła.
Nie, no nie jesteś papieżem.
Co masz?
Masz rację, nie jesteś papieżem.
Papieżem nie jestem, mam tytuł anioła. Wstyd być papieżem. Nie chciałbym być papieżem.
Chcesz być papieżem, kurwa Czyli kurwa papież, który był, to był największy kurwa z Polaków i on rozjebał komunizm cały razem z Reaganem.
Prezydentem też nie jestem. A? A wie dla... <laughs> To czas to zrobił. Czas. Dał wolność dla złodziei. Teraz macie wolność, że nie ma żadnej dyscypliny.
Co ja mam w czerwonym świecie czy jak?
Nie, to jest wolność dla złodziei. Miliardy kradną, a tu człowiek za marne grosze musi pracować.
Możesz odwrócić tą kamerę.
No.
Może jest to RODO. Nie możesz upublicznić.
Ja jestem synem Bożym, chłopie, i mogę obnażać wszystko. Te RODOS, RODOS,
Nie możesz!
Nie możesz!
Nie pozwala!
RODOS, RODO, wsadź się w tyłek.
Bez RODO!
No, policja będzie się w łeb strzelać za te maski, za to, że ludzi niszczy.
Ja kurwa, no dobra.
Jest bezprawiem, świadki będą się wieszać, a katoliki co robią?
Nie możesz, jest
Masz się
A ja
takie
nawrócić, aniele.
jestem kurwa Polakiem, katolikiem, kurwa
prawo, to jest RODO!
No.
nacjonalistą.
Chrystus nie był katolikiem.
Prawo jest! Prawo trzeba przestrzegać albo wypierdalaj do więzienia.
No. Prawo to ja mam w sercu.
Nie!
Ja.
Prawo to jest kurwa w Polsce!
Widać! Ja mam tu wiarę, tu.
Polska jest sprzedana przez Amerykę, Watykan i Unię.
Ale chłopie, zamknij kurwa ryj.
No.
Dałeś się ty na roksie.
Ja ratuję ludzi, którzy wierzą w Emanuela. Żywego, a nie trupa na krzyżu.
RODO! RODO! To nie jest trup!
Macie trupy na patyku.
To nie jest trup!
To jest trup.
To nie jest trup, kupiec!
Ja mam żywego Boga w sercu i w niebie.
To nie jest... Ja, kurwa w pierdolnięciu umysłowym.
Nie mów tak brzydko, bo powiem twojemu tacie. I dostaniesz... Tak ci tata nauczył, czy mama? Nie szanujesz rodziców? I starszych nie szanujesz?
Kocham mojego
Szanuję.
No, szanujesz.
kocham. No ale RODO!
No, ksiądz na religii tak ci ksiądz nauczył.
RODO!
Tak, ksiądz taka religii.
RODO? Srodo, RODO.
No widać, że się ksiądz krzyczy, chyba cię pod sutannę brał.
Ja obnażam ten cały świat zakłamany, rozumiesz?
Pod sutannę cię brał, ja?
Bo ja jestem synem Bożym.
Ja pod sutannę cię brał.
Rzymian.
Powiesz mi ten kanał na tym Instagramie, bo widzę.
No ci mówię, wejdź na Urszula Olszewska i zobaczysz live'a.
On jest głupi czy to?
Na Facebooku. Albo Urszula888.
Nawet nie wiem, na którym to. RODO, kumasz, RODO.
Co to jest RODO?
No co to jest RODO? Nie możesz opubliczniać mojego wizerunku bez mojego pozwolenia.
Tak, to jest prawo dla chronienia złodziei, takie jak ty.
Ja, ty żeś sam żeś jest kurwa złodziejem, nie nazywaj mnie złodziejem.
Jak masz na imię? Jak masz na imię? A wiesz, co papież ukradł Chrystusowi?
Co to jest?
Co ukradł?
Ojcostwo, a on jest kawaler.
Ja, ojcostwo, a ci prawictwo odebrał kurwa stary.
No. Prawdziwym ojcem jest Chrystus w niebie. Ojcze nasz to jest Chrystus. A ty się modlisz, Ojcze nasz to jest w Watykanie.
Moim ojcem to jest mój tata, kurwa, mój tata.
Ale w niebie jest ojciec prawdziwy, to jest Chrystus, Emanuel.
Ja, kupię go mam.
No.
Jesteś naprawdę jakiś, nie wiem, objebany.
Ja jestem aniołem, wykładam Słowo Boże. Za darmo.
Rybki opierdol debilu, jebany kurwa.
Jak masz na imię?
A co cię to interesuje?
No bo obraża mnie.
Rodo!
Powiem rodzicom, że mnie obraża.
Rodo!
Nie szanuję starszych.
Znasz moich rodziców, znasz moich rodziców.
No ale poznam.
No a ja powiem tacie, że mnie nagrywałeś, to ci strzeli w pysk.
Ciekawy kraj.
No dawaj tego taty twego. No dawaj go. No dawaj go.
Dawaj go, dawaj go, abyś dostał w pysk, to byś też.
Częściej nie będzie.
Jak mam na imię twój tata?
Co cię to interesuje?
No ja mam Bogdan, dany od Boga jestem, a ty?
No ja mnie to nie interesuje, kurwa.
Co miał powiedzieć? Ja mam.
Same Bogdany są pedofilami, nie?
Właśnie.
Słyszałem.
A wiesz, co to jest pedofil chociaż?
No ty.
Tak? No jak ja będę królem, ja cię zapamiętam. Nie wejdziesz przed moją bramę.
Nie będziesz królem Jak
Tak, ja będę królem. Jak mnie Chrystus ustanowi, wiesz?
Ty pierdolisz.
Przed chwilą pierdoliłeś, że piekła nie ma, teraz mówisz, że nie wpuścisz go za bramę.
Ksiądz... Jest 12 bram, Nowe Miasto Jeruzalem. Nie znasz Słowa Bożego. Objawienie 27:12. Zobacz, jest 12 bram.
Nie znasz, kurwa, przekłamujesz, wyrywasz z kontekstu z Biblii.
Nie wyrywam, bo ja wykładam Słowo Boże. To ksiądz całuje Pismo Święte jak
Ryba!
Wyrywasz!
Judasz.
Dla kurwa.
Wyrywasz!
Idź do księdza w niedzielę, powie ci, nie zważaj na grzechy nasze, moją waszą ofiarę. Ile ksiądz daje na ofiarę? No powiedz. Ksiądz, Bóg nie chce żadnych pieniędzy.
Ale do kościoła nie trzeba iść po to, żeby dawać ofiarę.
Ale Bóg w kościele nie mieszka.
To jest dla chętnych, to jest dla chętnych.
Bóg mieszka w niebie. Tak?
Kto chce, to daje.
To jest mafia Watykanu.
Otwórzcie telefon.
Klęka przed księdzem, daje.
Kurwa, gdyby nie ta mafia Watykanu, to w wolnym kraju, kurwa, teraz nie żyje.
To jest wolny, jaki wolny? Wolność tylko w Chrystusie jest.
Jak gdyby nie było wolności, to by kurwa nic tu nie było, by były same rabusie, kurwa.
Byś, kurwa, nie mógł chodzić tak sobie teraz swobodnie.
Właśnie.
Ale wolność jest oparta na miłości, odwadze, prawdzie, szczerości, zaufaniu. A ludzie są zastraszeni. Jak ty boisz się powiedzieć, jak masz na imię, to jest wolność? Ty się boisz. Ja mam Bogdan. Dany od Boga.
Ja się nie boję.
Jak masz na imię?
Ja jest RODO.
Ale kto ci RODO wymyślił? Chrystus RODO nie wymyślił.
RODO. Otwórz ten telefon. RODO.
Chrystus RODO nie wymyślił.
RODO. RODO, RODO, RODO.
Muszę kończyć.
Zakończ to.
To pozdrawiam wszystkich.